Siema mordy. Nagram dzisiaj film taki, co się stanie, gdy podłożę lupę do słońca.
No.
Postaram się zjarać kartkę. Przepraszam, że brzydko powiedziałam, ale proszę, podkładam.
No i chwilę, chwilę trzeba... O, dymi!
Dymi.
Dymi. Dymi, zaraz zjaramy
I śmierdzi jak nie wiem.
farbą.
Fuj.
Fuj.
Postaram się zjarać całą kartkę.
Fuj, śmierdzi jakby jakaś wata cukrowa. Dobra, tu już jest popiół.
Dobra, dobra, nagrywam to na swoim podwórku. Jak coś.
Żeby nie zjarać domu.
Postanowiłem, że mój kanał stanie się kanałem mojego brata też. Podkładam lupę jeszcze bardziej.
Nie, im dalej, tym...
Dobra.
Nie, jak jest większe kółko, to znaczy... Dobra, już się przepaliło, widzę to popiół.
Postaramy się całą kartkę zjarać.
Tutaj wyciągnę.
Dobra, dobra. Tu...
Patrzcie, tutaj...
Nie dotykaj, bo to jest bardzo gorące teraz.
O, tutaj dziura się.
Uwaga, polecam, polecam. Ale trzeba mieć słońce.
Pachnie jak jakaś pasta.
U nas jest jakieś 17 stopni.
Czekaj. Odsuń głowę, bo zasłaniasz lupie światło.
Dobra, też muszę, nie mogę zasłaniać.
I jak najwięcej kartki trzeba zjarać.
Tak, postaramy się zjarać.
Ale jak nie dacie dużo łapek, to my się wkurzymy i zawołamy policjanta i przyjdzie do was i was zakuje w kajdanki. I będzie...
Ty, jak nie zostawiłeś łapki w górę, widzę cię. <laughs> Żartuję. Dobra, takie żarty. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Jest to fajny eksperyment. Taki, widzicie, bo też będę nagrywał eksperymenty. Widzicie, jak im dalej tę lupę odstawisz, tym bardziej będzie paliła.
Tylko że jak jest większa ta kropeczka, jak jest duża, to będzie chłodniej właśnie.
Tak, jak jest duża kropka, patrzcie, widzicie tu lupę?
Bo to nie dosięga jakby do tego.
Im bardziej przybliżam, tym mniej grzeje. Więc im dalej, ale jak już się takie zrobi, to już nie polecam.
I musi po prostu średnio musi być, bo jak za bardzo oddalisz, to też będzie źle.
Ale sorry, też tu wiatr trochę jest, nam trochę przeszkadza. Ale widać jara, jara. No dobra, nie będę też przeklinał tak bardzo, no bo postaram się nie mówić tak brzydkich słów.
Wiesz, czemu to się tak wolno pali? Dlatego to się wolno pali, bo to musi najpierw przepalić farbę, później dopiero papier.
Tak, ale
Jakbyś miał normalną czarną kartę,
to by jeszcze łatwiej płonęło, ale mi szkoda, bo ja tu mam na plastykę do szkoły.
ale możesz czarną wziąć jedną. Czarna karta.
I tak widać. Zrobię cięcie. Tyle, ile uda się nagrać, tyle, ile uda się zjarać, tyle zobaczycie. Tyle nam się udało na razie zrobić, tu mój brat jeszcze dziubie coś.
No ja tu, bo to ale popiół to jest, dziury się robią po prostu.
Dobra, to dalej, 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 uwaga! Leci, leci.
No to
Możecie tu widać nasze ręce, bo my tu musimy... Patrzcie, co tutaj udało mi się wykonać. Później się przeniosę do ciemnego światła, jak już skończę tutaj to robić, bo chciałam wam pokazać, jak to będzie wyglądało na końcu.
Bo nie wiem, co wy teraz widzicie.
No jest dzisiaj masakryczne słońce, mówię.
Dzisiaj u nas jest cieplutko i dlatego też... Ale jak jest zimno, musi słońce świecić. Byleby słońce świeciło.
Bierzemy fioletową do...
Nie, nie.
Dobra.
To czarny. Najbardziej działa na czarny.
Mamy tu instrukcję po trampolinie, też trochę poharatana przez lupę właśnie.
Tak. Bo żeśmy testowali już tu.
Dziura się wielka.
Widzicie, lupa też ma swoją moc.
Z białą kartką to nie zadziała. Po prostu...
Z białą kartką to musicie bardzo długo czekać. My tu nie czekaliśmy.
A czasami chmury zasłonią słońce i już po.
Tak.
A musicie mieć bardzo mocną latarkę tego, bo tak to nie działa. Ja próbowałem z moją, to nie. To nie działa.
To jest lupa chyba.
Bardzo mocna latarka i
Jeżeli nie ma słońca, bardzo wam na tym zależy, no to sobie po prostu musicie mieć bardzo, bardzo, bardzo mocną latarkę.
najmocniejszą, jaka jest.
Nie możesz...
Która mocno świeci po prostu.
Tak. Jeżeli ostrzegam, to białe, co tu widzicie, to pali właśnie. Jak się dotkniesz tego, możesz się oparzyć.
No mocno.
No, mocno się oparzysz.
To raczej ten eksperyment nie jest dla dzieci.
Ale my go robimy.
No, jesteśmy dziećmi, jak robimy.
Dobra, to ja teraz przenoszę się do ciemnego światła i wam pokażę, ile wytukłem tego. Jeżeli ktoś nie widział, wygląda to oto tak. Przybliżę tutaj. Widzicie, dziurki tutaj są. To wypaliłem takiego smoła wielkiego.
Ale wiecie, że jak zrobicie taką dziurę i widzicie, że jest zatkana, to trzeba popchnąć, bo to popiół zasłania.
Tak, bo też...
Popiół.
No to dobra, no to w tym odcinku to by było na tyle.
Dużo subskrypcji z dzwoneczkiem i łapek w górę, proszę zostawić.
Tak, bo tu właśnie nagrywaliśmy taki eksperyment fajny. No to do zobaczenia. Cześć!